W czwartek z okazji Puławskiego Dnia Sportu na boiskach Szkoły Podstawowej numer sześć imienia Polskich Lotników zostały rozegrane międzyszkolne zawody sportowe. Dzieci i młodzież rywalizowały w ośmiu konkurencjach i dyscyplinach sportowych. Na szczęście pogoda dopisała i w sprzyjających warunkach zawodnicy mogli startować i zdobywać nagrody. Puławski Dzień Sportu organizowany jest pod patronatem prezydenta Puław.
Puławski Dzień Sportu to impreza, która na stale wpisuje się już w, do nas, do Puław. I jest ona organizowana pod patronatem pana prezydenta miasta Puławy, pana Pawła Maja. W tym roku mamy zaszczyt poprowadzić taką imprezę sportową i, i jak słychać za mną, to humory dopisują, rywalizacja jest fair play, a pogoda również dopisała, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Myślę, że najważniejsza jest dobra zabawa, a nagrody będą również atrakcyjne. Nasi nauczyciele przygotowali szereg, szereg konkurencji i każda szkoła, a wszystkie się zgłosiły do tej, do tej wspaniałej imprezy, każda szkoła będzie uczestniczyła w każdej konkurencji, więc osiem szkół w ośmiu konkurencjach i myślę, że ten duch sportu będzie naprawdę fajny i przyniesie wiele sukcesów i takiego, takiego poczucia, że jesteśmy i jednością jako Puławy, i również ducha sportowego.
W zawodach wzięli udział uczniowie z ośmiu puławskich szkół.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.